Cześć, dzisiaj pokażę Wam nowe usprawnienia pracy na playliście. Intro. Wesprzyj mnie na patronite.pl. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips, jak co wtorek o 18:00. Kłaniam się bardzo nisko, ja jestem Bonifacy, a dzisiaj pokażę Wam parę fajnych rzeczy, jeżeli chodzi o playlistę, co zostało usprawnione, co zostało zmienione, co dodano, żeby pracowało nam się lepiej, łatwiej i przyjemniej. Mam tutaj taki projekt i tak jak widzicie składa się on ze sporej liczby ścieżek, nie jest to może jakoś turbo dużo, ale troszeczkę ich jest. W każdym razie, przechodząc do sedna. Pierwsza rzecz, którą dodano i która od razu się rzuca w oczy, to to, że mamy tutaj taki pasek, którym możemy zaznaczać sobie, powiedzmy, że kanały na playliście, chociaż to chyba ścieżki bardziej. Przytrzymując Ctrl i Shift możemy zaznaczać je niezależnie, dowolną liczbę tych tracków możemy sobie w ten sposób zaznaczyć. No i kolejna kwestia jest taka, że w momencie, kiedy odtwarzamy nasz utwór, to te paski się podświetlają w momencie, kiedy dany pattern, kiedy dana ścieżka jest aktywna. Zobaczcie. Prawda? I tam tylko gdzie grają te konkretne ścieżki, to się podświetla. Dana ścieżka to może być przydatne przy bardzo rozbudowanych produkcjach. Kolejna kwestia, która wydaje mi się, że nie była obecna wcześniej, to jest, moi drodzy, opcja Reset. Jeżeli ją klikniemy, to tak jak widzicie, od razu nam resetuje wszystkie ustawienia, jeżeli chodzi o nazywanie tych tracków i tak dalej. I co ciekawe, chociaż ta opcja była dostępna wcześniej, to z tymi paskami ona troszeczkę innego znaczenia nabiera, bo w tym momencie zaznaczyliśmy kanały, które chcielibyśmy na przykład automatycznie nazwać i możemy to zrobić jednym kliknięciem w zasadzie. Jeżeli klikniemy sobie Auto Name, to tak jak widzicie wracamy do stanu mniej więcej wcześniejszego, więc jest to dosyć przyjemne, wygodne i łatwe w użytkowaniu, a na pewno łatwiej jest w ten sposób utrzymywać kontrolę nad całym projektem. Poza tymi usprawnieniami jest jeszcze kilka innych, między innymi to, że w tym momencie możemy w prosty, wydaje mi się i dosyć sensowny sposób kopiować dane ścieżki na playliście. Tutaj możemy sobie wybrać, co chcemy skopiować, czy chcemy kopiować patterny, czy klipy audio, czy automatyzację i czy chcemy kopiować efekty. Klikamy sobie OK. No i tak jak widzicie, sklonowało nam wszystko, co związane z tym oto padem. Bardzo fajna, bardzo przydatna rzecz. No i jeszcze jedna rzecz, która niektórym może się przydać, niektórym pewnie mniej. Możemy także, moi drodzy, połączyć ze sobą poszczególne patterny. W tym momencie zaznaczyłem sobie całą ścieżkę basu i wywołuję menu z tego miejsca. I w podmenu Edit mamy Merge Selected Clips. Klikamy i w tym momencie tworzy nam się osobna zupełnie jakby ścieżka, długi pattern z basem. On jest tutaj, tak jak widzicie, jako osobny twór. Natomiast gdybyśmy chcieli przywrócić to z powrotem, oczywiście możemy wrzucić ten track we właściwe miejsce i skopiować go odpowiednią ilość razy, ale możemy też kliknąć Ctrl Z, wracamy do punktu wyjścia, klikamy Ctrl Z i w tym momencie program cofa nam ścieżkę do stanu wcześniejszego i usuwa oczywiście wytworzony pattern. Bardzo fajne usprawnienia, bardzo przyjemnie się tego używa i mam nadzieję, że Wam również będzie się tego używać tak samo przyjemnie jak i mnie. Trzymajcie się ciepło i cześć!
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.